Zachęca się również do nitkowania specjalistyczną nitką. Przy użytkowaniu nici należy zwrócić uwagę na zależność między budową nitki a jej funkcją. Usztywniony koniec nitki ułatwi jej wprowadzanie w przestrzeń międzyzębową. Nić przewleka się poziomo, aż do wprowadzenia części puszystej nitki. Część pracująca, pulchna nitki nie powinna być za długa, najlepiej kilkucentymetrowa, tak aby nie stracić kontroli nad pracą nitki. Delikatnie napinamy tę część nitki i wykonujemy kilka ruchów czyszczących poziomych. Przód, tył, tylko w pobliżu retainera, z ominięciem szczeliny dziąsłowej. Ostatnią część nitki, standardową, użyj do oczyszczenia przestrzeni międzyzębowej tradycyjnie. Delikatnie wprowadź ją w szczelinę dziąsłową, zaokrąglij nitkę wokół zęba na kształt litery C. Wykonuj ruchy pionowe po powierzchni zęba, tak by nie uszkodzić brodawki dziąsłowej.